Subskrybujesz Netflixa? Disneya? Kupiłaś roczny dostęp do nowości gier na konsolę? Wspierasz swoją ulubioną drużynę piłkarską? A gdybym zaproponowała Ci subskrypcję na stopy? Wyobraź sobie, że trafiłaś na ofertę last minute na wycieczkę do ciepłych krajów. Wylot jest jutro, ale Twoje stopy są gotowe do tego wyjazdu dzięki subskrypcji. Co zyskasz? Oszczędność pieniędzy. Przez cały rok trwania subskrypcji masz całą cenę zabiegów. Regularna pielęgnacja, czyli żaden wyjazd do ciepłych krajów Ci nie zaskoczy. Priorytetowe terminy dostosuje się do Twoich potrzeb. Bonusy, ale o tym na razie cisza. I oczywiście najważniejsza, czyli profilaktyka. Ta oferta jest limitowana, mogę ją oferować tylko 10 osobom. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, co o tym myślisz, czy ta oferta jest dla Ciebie, czy chciałabyś poznać więcej szczegółów. Jestem mega, mega ciekawa.